W tym samouczku pokażę Ci krok po kroku, jak możesz kupować kryptowaluty za pomocą AirTM na legalnej giełdzie kryptowalut, gdzie jest bezpośrednio zintegrowany i wspierany na platformie. Najlepszą platformą do tego jest Bybit, który wspiera AirTM w sekcji handlu P2P. Pierwszą rzeczą, którą trzeba, jest założenie nowego konta na Bybit. Polecam przejść poniżej tego filmu, ponieważ za pomocą linku w opisie filmu przejdziesz dokładnie na tę stronę, gdzie możesz odebrać bonus do 30 tysięcy dolarów amerykańskich, który możesz wykorzystać do handlu. Ten bonus jest dostępny wyłącznie dla użytkowników rejestrujących się za pomocą linku poniżej tego filmu, więc upewnij się, że skorzystasz z tej oferty. Po zarejestrowaniu się na Bybit musisz najpierw zweryfikować swoją tożsamość, co zajmuje tylko 10 do 15 minut, a następnie możesz kupować kryptowaluty na Bybit za pomocą AirTM. Aby to zrobić, przejdź do lewego górnego rogu, gdzie jest napisane kup kryptowaluty, a następnie kliknij na handel P2P. Teraz jesteśmy w panelu handlu P2P Bybit. Pozwól, że powiększę trochę, abyś mógł lepiej wszystko zobaczyć. A teraz, co możemy zrobić, to przede wszystkim zdecydować, którą kryptowalutę chcemy kupić. Polecam wybrać USDT, ponieważ zazwyczaj uzyskujemy najlepszą cenę. Otrzymamy znacznie tańsze stawki. Następnie możesz wybrać, jaką walutę chcesz użyć. Polecam używać dolarów amerykańskich do płatności AirTM. Możesz również wybrać tutaj metodę płatności, abyśmy mogli określić, że chcemy widzieć tylko zamówienia, które są AirTM. A teraz mamy listę sprzedawców, którzy wspierają AirTM jako metodę płatności. Możemy przeszukiwać tę listę i polecam szukać sprzedawcy z dużą liczbą zamówień i wysokim wskaźnikiem realizacji. Na przykład tutaj ma 99% wskaźnik realizacji, jednak poświęć trochę czasu, aby przejrzeć tę listę, aż znajdziesz sprzedawcę, który spełnia wszystkie Twoje kryteria. Gdy znajdziesz sprzedawcę, po prostu kliknij Kup USDT, a następnie znajdziesz się w przeglądzie płatności. Możesz wybrać, ile chcesz wydać, na przykład 100 dolarów. Następnie kliknij na kupno, a otrzymasz szczegóły płatności i po prostu prześlij środki do sprzedawcy. Następnie sprzedawca wyśle USDT na Twoje konto Bybit. Gdy USDT znajdą się na Twoim koncie handlowym Bybit, możesz przejść do rynku spot i kupić kryptowaluty za USDT. W lewym górnym rogu w rozwijanym menu możesz wyszukać kryptowalutę, którą chcesz kupić. Wszystkie są rozliczane w USDT. Teraz, gdy kupiliśmy USDT, możemy wymienić USDT na rynku spot Bybit na dowolną inną kryptowalutę, na przykład Bitcoin, Ethereum lub Solana. Przejdźmy przez to. Kupmy Solanę tutaj. Klikamy na zlecenie rynkowe. Mamy kilka typów zleceń. Polecam wybrać zlecenie rynkowe, ponieważ to najszybszy typ zlecenia. Zainwestujmy wszystko i kupmy Solanę za USDT.
I to takie proste, właśnie kupiliśmy Solanę, używając AirTM do wpłaty środków na Bybit. Jeśli Bybit jest ograniczony w Twoim regionie z powodu regulacji, możesz użyć Binance jako świetnej alternatywy. Możesz zobaczyć wszystkie zlecenia AirTM tutaj. Bardzo dobrzy sprzedawcy, 100% wskaźnik realizacji, 900 zleceń, to ten sam proces, po prostu załóż konto. Link znajduje się ponownie w opisie wideo. Zarejestruj się na Binance, przejdź do sekcji P2P, a następnie wyszukaj sprzedawców z AirTM. Inną alternatywą, która jest świetna w Europie, jest BitGet. Oni również obsługują płatności AirTM. Linki do zakupu na Binance i BitGet są wszystkie w opisie filmu. Możesz również przeczytać przewodnik na naszej oficjalnej stronie, aby dowiedzieć się więcej o zakupie kryptowalut.